Jest robota do zrobienia! Co?
Co? Jest siódma rano, tato.
A ja i tak skurwiele dałem wam pospać!
W tym domu nigdy normalnie nie można.
Nie narzekaj na swe życie, miałem kiedyś gorsze.
A no tak, jak przez rzekę do szkoły chodziłeś. Co ty się tak zerwałeś?
Kiedyś powiedziałem, że jak będzie trzeba, to zrobię co trzeba i trzeba teraz!
Mamie coś obiecałeś?
Bałagan do posprzątania!
Tatuś, a co ty dzisiaj taki jakiś groźny jak nigdy?
Będę ojcem!
Co w ciebie wstąpiło?
To moja mała mama masita.
A, ona ci kazała sprzątać.
Nie ma co się opierdalać!
Ale ty nigdy na nas tak nie krzyczałeś.
Bardzo przepraszam.
Widzę, że humor mamy ci się nieźle udzielił.
A to dopiero początek.
Gorzej będzie, jak zacznie gotować. Albo jak bombki źle powiesisz.
Nie ma drugiej takiej jak ona.
Co, ty się takiej posłuchałeś?
Może ją kocha.
Ty się chyba jej boisz.
Ze mną chodź.
Ale tobie kazała. A tak poza tym po co mamy sprzątać?
Tylko po to, by spokojniej spać.
Bez krzyków i pretensji. Ja się jej nie boję.
Wiesz co to konsekwencja?
Ale co może nam zrobić?
Kto wie?
Dobra, tato, na spokojnie. Jak sprzątniemy, to sprzątniemy, a jak nie, to ktoś sprzątnie.
Ktoś sprzątnie.
No dokładnie, przecież nie będziemy się jej bać.
Chłopaki nie płaczą.
Na pewno nie my. Co? Co się dzieje?
Dzwoni, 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 dzwoni.
To i powiedz, że jak chce sprzątać, to niech sama posprząta. I co powiedziała?
Złapcie się za ręce i możecie wypierdalać.
Kurde, ale to tak nie chyba na stałe.
Na zawsze.
Dobra, to idziemy sprzątać.